Dzień dobry, Marcin Trzęsowski, firma Agro-Rami. Dzisiaj jesteśmy na przekazaniu dwóch wozów paszowych w powiecie krotoszyńskim do gospodarstw państwa Olejniczaków, do pana Adriana i pana Dawida. Dwa wozy, dwa oddzielne gospodarstwa, jedno rodzinne po połączeniu, ale każdy ma swoją maszynę.
W gospodarstwie produkujemy mleko, bydło mleczne głównie. Na dzień dzisiejszy sto osiemdziesiąt sztuk dojnych, no ale w ciągu tam roku, może dwóch do trzystu planuję dojść. Wozy są kupione większe, bo to wiadomo, struktura będzie rozrastać się, zmniejszać raczej nie.
Co panów przekonało do wozów Strautmanna? Bo wiem, że były testowane różne marki, różne wozy.
Wozy Strautmanna były, były tak ekonomicznie, czyli spalanie, czas mieszania i jakość wymieszanego T M R-u, bo co wóz testowany przyjeżdża pani żywieniowiec, robiła te, e, sita i wychodziło podobnie dla, z dwoma wo-, wozami, ale ekonomicznie, czyli wie-, mniej spalał wóz Strautmann, nie? No to wiadomo, co by było wybrane, nie?
No, na pewno tu ekonomia i na pewno długofalowość tych wozów i tego też przemówiło za tymi wozami, tak?
Tak.
A dla pana?
Przede wszystkim marka i niezawodność tego wozu, żeby, żeby na lata służył.
Miło, miło nam to słyszeć.
Przyszłość, melodia przyszłości. Na to jest większy wóz Strautmann kupiony, żeby można było rozwijać to. I jest dla kogo jeszcze.
No, to wiadomo, no jest pokolenie, które widać, że rośnie siła następców i będzie miał kto przejąć tą pałeczkę.
Z tą też myślą był kupiony większy wóz i nowy przede wszystkim.
W najbliższym terminie spotkamy się na testowaniu jeszcze jednej maszyny z marki Strautmann. Dokładnie, ma przyjść przyczepa zbierająca jeszcze i to do najbliższe teraz pokosy zielonkowe.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Proszę bardzo. Idziemy i polecamy się.